Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku, tak wiem, dawno nic nie było, ale organizacja baraży do drugiej ligi trochę mnie przerosła organizacyjnie <laughs> i przyznaję, mogłem, znaczy nie, ogólnie uważam, że ja dopiąłem wszystko. Niestety nie udało nam się awansować drogą sportową. Mamy nadzieję, że są inne drogi. <laughs> I cóż, to cenna lekcja była. A teraz wracamy do materiałów. Będzie materiał dzisiaj, będzie materiał jutro, będzie materiał w piątek, sobotę i niedzielę, żebyście mieli troszkę więcej, więc będę miły i dodam więcej materiałów, a potem już wracamy normalnie wtorek, czwartek yy, i sobota i wszystko będzie normalnie. Zaczniemy sobie od porównanka, a w dzisiejszym odcinku LeBron dwadzieścia dwa kontra LeBron N X X T Genius. I zanim przejdziemy do tego odcinka, pamiętajcie zasubskrybować kanał i dodatkowo pamiętajcie polubić ten film i lecimy już z materiałem. Pierwsze co, to oczywiście cena do sztosa. I tak, ceny są znane. Oczywiście troszeczkę spadły, więc to jest już duży plus. Duży plus, bo ostatnio ceny LeBronów były zbyt wysokie, ale te jednak są droższe. Te, przyznam szczerze, są mega brzydkie. Te są spoko, spoko. Jest parę fajnych C W, te dwukolorowe jest spoko. No i naprawdę jest kilka ładnych C W tych butów. Więc no te są paskudne po prostu. Naprawdę są paskudne. I tak myślę, gdzie dać punkt, bo cena wyższa, ale są mega brzydkie. Cena wyższa, ale mega brzydkie. I no dam tutaj. Niech będzie, dam tutaj punkcik i będzie jeden do zera dla LeBronów dwadzieścia dwa. Kolejną kategorią będzie wygoda. Jeśli chodzi o wygodę, no to przyznam szczerze, te są wygodne. Jest tu wyścielone bardzo fajnie, mięciutko. Te są jeszcze wygodniejsze, tak szczerze. No, też jestem zaskoczony, myślałem, że tutaj to wysokie będzie mi przeszkadzać, ale kompletnie mi nie przeszkadzało. No może minimalnie, szczerze, no ściąłbym to trochę. Po prostu może już moja głowa tego wymaga, psychika, ale no tutaj niestety mam ten problem, że mnie znowu żgał Achilles. W tych bucikach żgał mi Achilles, przeszkadzało mi to, a no chyba nikt nie lubi, jak cokolwiek go żga, uwiera i jest mu niewygodnie po prostu. Więc tutaj zdecydowany minusik. Więc no muszę dać wygodę tutaj i będzie już jeden do jednego. I kolejną kategorią będzie amortyzacja. Jeśli chodzi o amortyzację, powiem szczerze, Oba buty względem swoich poprzedników jest gorzej. Uważam, że amortyzacja i w LeBronach dwudziestkach dwójkach i w N X T G, N X X T Genius względem poprzednich modeli jest gorsza. Nie wiem, czy to ze względu na podeszwę zewnętrzną, czy na coś innego, ale po prostu jest sztywniej, twardziej i nie do końca mi to odpowiada. Ale mimo to gdzieś punkt dać muszę i punkcik damy do LeBronów dwudziestych dwójek, ponieważ i tak jest tu lepsza amortyzacja. Nie jest ona wybitna jak w niektórych modelach LeBronów, ale jednak jest lepsza, więc punkcik ląduje tutaj i mamy już dwa do jednego. Kolejną kategorią, skoro była amortyzacja, to trakcja. I tak, tu trakcja jest naprawdę bardzo fajna, bardzo porządna, nie ślizgałem się, nie było problemów, a tutaj to przytoczę jeszcze raz tą sytuację, jak założyłem je na pierwszy trening i z takim Piotrkiem Cybulskim od nas drużyny ścigałem się o piłkę i ja po prostu poleciałem dalej. A on się zatrzymał. I wtedy już wiedziałem, że no nie do końca coś tutaj siedzi. Nie do końca. A, zaznaczam jeszcze, że może jutro nie być filmu, jeśli nie zdążę dostać miniaturki. To tylko jedyny powód. Tak? Ale wtedy przesuniemy i będzie poniedziałek, jeszcze będzie poniedziałek i wtorek i tak dalej. Będziemy lecieć. No, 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 żeby nie było. Więc grzechem by było, gdybym gdziekolwiek indziej dał punkcik niż tutaj i mamy już dwa do dwóch. I ostatnia kategoria decydująca tutaj to jest ochrona stawów. No i powiem tak. Może jest tu lepsza amortyzacja, ale tu jest lepsza trakcja i lepszy lockdown stopy. Te sznurowanie tutaj naprawdę mi nie siedzi. Pomijając, że no, te sznurowadła są takie oh, troszkę droższe, lepsze, więc tak naprawdę gorsze, jak to wiemy, bo te najtańsze, które są tutaj w bucie za sześćset złotych, yy, są naprawdę spoko i uważam, że jeśli jest lepsza trakcja, lepszy lockdown stopy, do tego but jest troszeczkę wyższy, więc to też, wiecie, troszeczkę zawsze bardziej komfortowo, może w niektórych głowach działa. Dla mnie to jest to dość obojętne, wiele to nie zmienia, więc no, ja to olewam. Punkt daję tutaj i mamy już trzy do dwóch. Kilka słów podsumowania. Powiem szczerze, że to drugi rok, gdzie LeBrony, ten główny model, przegrywa z tą ich poboczną linią. Ja już uważam, że to, uważam, że ten rocznik, kiedy były pierwsze LeBrony N X T, nie ten Next Gen, tylko te pierwsze, i do tego yy, były LeBrony dwudziestki, był naprawdę mocny rok LeBrona. Teraz Nie wiem. I ma, odnoszę wrażenie, że chyba to będzie zaczynała się, patrząc na materiały w N X T, tych Geniusach, ma, jakość materiałów spadła bardzo i uważam, że może, nie wiem, będą z tego budżetową linię robić, Witnessa skończą, nie wiem. Nie wiem, nie wiem do czego zmierza seria LeBron, nie wiem do czego zmierza Nike, bo poza Kobe to tam ostatnio no naprawdę jest słabo, słabo, a Adidas ciągnie mocno. Adidas jest mocny. Zobaczymy co z Jordanem, ponieważ ym, w najbliższym czasie idą do mnie już te nowe luki. Zobaczymy, nie no, przed weekendem chyba nie zdążą dojść, więc nie będzie ich w weekend, ale jeśli zdążą, to będą w weekend już ten obie parki nowych luków i te budżetowe i te normalne, więc zobaczymy jak one. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że miniaturki zdążą i już jutro. Nara.